Specjalne książki zasługują na specjalną otoczkę. Tak też dziś znajdujemy się w bydgoskim Fordonie po to, by porozmawiać o książce, która w sporej mierze bazuje na faktach. Oto Inna dusza Łukasza Orbitowskiego. Nie przypadkiem znajdujemy się w Fordonie, a to za sprawą zdarzeń, do których doszło tutaj na przełomie wieków. Otóż Bydgoszcz wówczas zasłynęła niestety niechlubnie na całą Polskę za sprawą morderstw, które zostały tutaj dokonane w 96 i w 99 roku. 1 października 1996 roku 16-letni Jacek Balicki pojechał do bydgoskiego Fordonu, by odwiedzić swojego kuzyna, Dawida. Kiedy trzynastolatek wiązał but, został zaatakowany. Wielokrotnie ugodzony nożami zmarł w mieszkaniu, gdzie później znalazła go jego siostra. Mimo podejrzeń padających na Jacka Balickiego i mimo bardzo intensywnych przesłuchań, policji nie udało się dowieść, że to właśnie on jest odpowiedzialny za brutalne zabójstwo, co jest tym bardziej kuriozalne, że sprawca pozostawił na miejscu zbrodni swoje DNA i nawet nie starał się zacierać śladów, a jedynie zmylić organy ścigania poprzez dokonanie kradzieży drobnej sumy pieniędzy. W 1998 roku prokuratura umorzyła śledztwo. 12 maja 1999 roku Balicki zaatakował ponownie. Tym razem swoją 16-letnią sąsiadkę mieszkającą przy ulicy Gdańskiej. Zaczaił się na Dominikę, gdy otwierała drzwi do mieszkania. Kilkakrotnie uderzył ją tłuczkiem do mięsa, po czym zaciągnął do swojego mieszkania i gdy odzyskała przytomność i próbowała zadzwonić do matki, by prosić ją o ratunek, zadał jej 49 ciosów nożem. Morderca rozebrał ofiarę, włożył jej zwłoki do torby i wrzucił do brdy. Zaalarmowanemu przez matkę dziewczyny ojcu, który po telefonie Dominiki niezwłocznie wrócił do domu, Balicki powiedział, że Dominika wyszła z dwoma koleżankami. Tego samego dnia wędkarz znalazł ciało nastolatki w Brdzie przy Wyspie Młyńskiej, a policja zatrzymała sprawcę, który przyznał się do winy. W 2001 roku dobiegł końca proces Jacka Balickiego, który przyznał się również do zamordowania 13-letniego Dawida. Wyjaśnił, że morderstw dokonał, ponieważ wzbierała w nim agresja i musiał ją wyładować. Został skazany na dożywocie, ale jak się przekonamy, bestia z Bydgoszczy może niebawem wyjść na wolność. I w tym momencie przejść mogę do książki, której ten materiał jest poświęcony. Inna dusza Orbitowskiego. Książka, która została tak naprawdę napisana na kanwie tych tragicznych wydarzeń, ponieważ Łukasz Orbitowski wchodzi ze swoją powieścią do Bydgoszczy, przedstawiając nam troje nastolatków, no i tam bohaterów pobocznych. I choć imiona tychże dzieciaków nie mają żadnego związku z rzeczywistością, to jednak bazują na tych postaciach, które odegrały kluczowe role w tamtych zdarzeniach, do których doszło u schyłku XX wieku. Bohaterami tej książki jest tak naprawdę troje nastolatków. Jest Jędrek, który przede wszystkim pragnie zostać żołnierzem, chce zaciągnąć się do Legii Cudzoziemskiej, chce jako żołnierz prowadzić swoje wspaniałe, szczęśliwe życie. Z drugiej strony jest Krzysiek, który marzy w gruncie rzeczy tylko o tym, by jego ojciec przestał pić, by w jego domu było normalnie. No i jeszcze jest on, trzeci, Darek. Chłopiec, który tak naprawdę marzy tylko o tym, żeby z Bydgoszczy się wydostać, ponieważ nie sądzi, by w tym mieście miało go spotkać coś dobrego. To jest książka, która na pozór zdawać się może bardzo ciężka. Przez wzgląd na te wydarzenia, przez wzgląd na to, że Orbitowski orbituje tutaj wokół prawdziwej zbrodni, przez wzgląd na to, że autor nieustannie dotyka tego problemu. Nie robi tego w sposób dosłowny, nie mamy tutaj podanych dokładnych miejsc zdarzeń. Imiona i nazwiska bohaterów zostały zmienione, pewne okoliczności również. Natomiast faktem pozostaje, że Orbitowski z pewnością uczynił to, by nie rozdrapywać ran, by nie bawić się w reportażystę, bo to nie jest reportaż. Ta książka to jest fikcja literacka, choć podbudowana oczywiście na kanwie prawdziwych wydarzeń. I moja myśl, kiedy otrzymałem propozycję zrecenzowania Innej duszy, była następująca. Fajnie, że Orbitowski, fajnie, że Bydgoszcz, fajnie, że lata 90. Przecież sam mieszkam pod Bydgoszczą. Moja żona czytaczowa mieszkała, urodziła się w Bydgoszczy i jest bardzo blisko z tym miastem związana. Natomiast przerażała mnie wizja czytania o autentycznych zbrodniach, o autentycznych zdarzeniach, do których tutaj niegdyś doszło. Przy czym już na samym początku zrozumiałem, że moje obawy są płonne, ponieważ Orbitowski napisał nam tutaj tak naprawdę książkę niemalże gawędziarską, opowiadającą przede wszystkim o tym życiu młodzieży w latach 90. w Bydgoszczy, jakież to były rozrywki. I pod tym kątem powiedziałbym wręcz, że to jest książka, która z pewnością trafi do moich równolatków, czy też do osób starszych, do osób, które pamiętają oczywiście kult siłowni rozkręcanych w piwnicy, kult zbierania tazosów z Gwiezdnymi Wojnami i te wszystkie inne oczywiście elementy, które nieodzownie kojarzą się z latami 90. Pod tym kątem można powiedzieć, że to jest nic więcej jak obyczajówka. Mamy tutaj pewną szczególną narrację prowadzoną. Narrację prowadzoną tak naprawdę z perspektywy Krzyśka, chłopaka, który stara się zrozumieć, co też temu Jędrkowi do głowy strzeliło, dlaczego on dokonał swoich zbrodni. I ta narracja wygląda w taki sposób, że myśli Krzyśka oczywiście poznajemy, cała ta historia jest opowiadana z jego perspektywy, niemniej przełączamy się również na perspektywę trzecioosobową dotyczącą choćby postaci Jędrka. Tyle, że wówczas narrator pełni funkcję typowego obserwatora, nie zagłębia się w żadne myśli bohatera, nie zagłębia się w jego uczucia, w motywację, w związku z czym dostajemy taką zimną, surową narrację, zimny obraz człowieka, który dokonuje czynów, których dokonuje, I tak naprawdę do samego końca nie możemy zrozumieć, o co chodzi. Ta książka nie odpowiada na żadne pytanie. Ta książka te pytania stawia. Dlaczego? Czy można było temu zapobiec? Co można było zrobić inaczej? Co temu bohaterowi, co tej postaci, co temu człowiekowi wreszcie, jeżeli skupimy się na tym, że jest to historia poniekąd wzorowana na życiu Jacka Balickiego, strzeliło do głowy, by dopuścić się do tak makabrycznych czynów. Dlaczego? Czy jest tutaj jakiś motyw? Czy jest tutaj jakiś sens? Czy jest to po prostu inna dusza, pierwiastek zła, który w tym młodym człowieku obudził się nagle, żądając krwi, żądając mordu. Powiedziałbym, że ta książka, choć ma tę podbudowę bardzo mroczną, bardzo niepokojącą, powiedziałbym ocierającą się o thriller, pozostaje jednak takim obrazkiem przedstawiającym Bydgoszcz lat 90., ale też nie do końca jest to Bydgoszcz lat 90. Łukasz Orbitowski opisywał Bydgoszcz, której nie do końca znał, w której być może nie bywał na tyle często, by móc ją dokładnie opisać. Z drugiej strony te lata 90. Książka po raz pierwszy została wydana w 2015 roku, natomiast dotyczy ona zdarzeń, które miały miejsce pod koniec lat 90. i na początku lat 2000. No, tutaj raczej skupiająca się na końcu lat 90. I widać tutaj jednak tę perspektywę czasu. Widać to, że ta opowieść została skomponowana nieco później, a te symbole lat 90. zostały utkane w fabule tak, by nikt nie miał wątpliwości, o jakich czasach czyta. Stąd też pojawiają się oczywiście kultowe słodycze z tamtych czasów, kultowe rzeczy, kultowe nawiązania popkulturowe, ale brakuje mi w tym jakiejś takiej głębi pokazującej prawdę tych lat 90. Brakuje mi takiego głębszego zajrzenia za kulisy domów, zajrzenia do tych salonów, do tego, co tam się działo. Nie skupywania się jedynie na symbolice, ale też często skupienia się na tym, co było w tle. Przecież rodzący się kapitalizm, rozwijający stale, to jest pożywka niezwykła dla opowiedzenia tego typu historii. Ale mówiąc nawet o tym już teraz, zastanawiam się, czy to miałoby sens w kontekście opowieści o młodych ludziach, o młodzieńcach. No przecież oni tu mieli 14 czy tam 16 lat, w związku z czym to są młodzi ludzie, którzy tego typu tematami z pewnością się nie interesowali. Ta narracja jest, tak jak wspomniałem, nieco gawędziarska. Ona czasami tym stylem literackim wykracza ponad to, co mógł myśleć i opowiedzieć nastoletni Krzysiek, mający w tej opowieści zaledwie 14 lat. Stąd też mieszają się pewne rzeczy, aczkolwiek nie wpływa to na odbiór tej książki, bo raz, czyta się ją bardzo dobrze, dwa, potrafi ona człowiekiem wstrząsnąć poprzez ukazanie tej niezwykłej perspektywy, no i trzy, każe zadawać sobie pytania na temat tego, dlaczego do tej zbrodni doszło. Pytania, na które odpowiedzi nigdy nie dostaniemy. Pytania, które zdają się być bardzo aktualne, zwłaszcza teraz, kiedy zabójca, autentyczny zabójca Jacek Balicki ma w 2026 roku mieć możliwość ubiegania się o warunkowe zwolnienie z więzienia.
Jacek Balicki, który nigdy nie wykazał skruchy. Jacek Balicki, który zamordował dwoje nastolatków z wyjątkowo zimną krwią. Czy takiego człowieka można wypuścić na wolność? Myślę, że ta książka wznowiona teraz każe zadawać sobie pytania, każe zastanawiać się nad tym, czy ten miły sąsiad, czy ten miły człowiek z sąsiedztwa rzeczywiście jest taki miły, bo przecież w obliczu tego typu zbrodni tak często słyszymy, to był zwykły, porządny chłopak, co mu do głowy strzeliło? Może właśnie tego typu historia, która jest brutalnie prawdziwa, no i oparta na brutalnej prawdzie, jest nam potrzebna po to, żebyśmy podchodzili do ludzi z mniejszym zaufaniem, po to, byśmy bardziej uważnie podchodzili do każdego człowieka, którego spotykamy na swojej drodze. Nieważne, czy jest to osoba bliska, znana nam, czy nieznana. Natomiast warto zawsze zachować gdzieś ten zdrowy rozsądek i ten ułamek choćby ostrożności w swojej głowie. No uważam, że jest to lektura bardzo potrzebna, przepięknie zresztą przez Orbitowskiego napisana. Z jednej strony cieszę się, mogąc czytać o Bydgoszczy tych lat 90., mogąc przeżywać te sentymenty, bo dla osoby w moim wieku jest to nie lada gratka. Z drugiej strony czułem się przytłoczony często tą motywacją bohatera i brakiem świadomości, co mu w głowie siedzi. Bo to było tak bardzo nietypowe przecież dla powieści, by widzieć jedynie czyny, by obserwować jedynie, co bohater robi, natomiast nie wiedzieć dlaczego, jak, co w tym momencie czuje, co mu chodzi po głowie, jakie ma plany. Tego tutaj nie ma, więc taki surowy przekaz, taka narracja zdaje się być idealną dla tego typu powieści. No, Orbitowski zaskoczył mnie bardzo na plus, bardzo mi się ta książka podoba, choć z 2015 roku, choć można byłoby powiedzieć mająca już swoje lata, to zdecydowanie zasługująca na to wznowienie, które teraz trzymam w rękach. No a zbrodnie warte są tego, by o nich pamiętać, by te ofiary nie były pamiętane tylko chwilę po śmierci, by te znicze, kiedy już znikną z tych uliczek, kamieniczek, nie wiązały się z tym, że o tych ofiarach się zapomina, bo historia lubi zataczać koło. Kiedy zapominamy o ofiarach, stajemy się dużo bardziej podatni na kolejny atak. I wydaje mi się, że o tym poniekąd jest ta książka. Książka trudna, ale nie na tyle, żeby nie czytać jej z zainteresowaniem, choć przyznaję, no, trzeba mieć z tyłu głowy tę świadomość, że to, co jest tutaj opisywane, w sporej mierze jednak bazuje na rzeczywistości, która zdecydowanie do kolorowych nie należy i osoby o słabszych nerwach, o większej wrażliwości z pewnością na tej książce się ucierpią. I to nie mało. Niemniej ja polecam. Wyjątkowa książka, która wdziera się do duszy, wdziera się do serca i myślę, że zostanie ze mną na dłużej, zwłaszcza że za jej pośrednictwem mogłem poznać kulisy naprawdę dramatycznych zdarzeń, bo wiadomo, zło nigdy nie śpi, zło nie umiera, a pierwiastek zła może się kryć w każdym, o czym Łukasz Orbitowski tak pięknie nam w tej książce opowiedział. Tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!